Trafili mnie!
Ja pierdolę, co to jest, nie? Ja normalnie mogę się ruszać, nie? Ale wyślę ci moją perspektywę, ja ogólnie teraz się ruszam, nie? Chodzę, kurwa, tak należąco, nie?
Nie, biorę.
Boty mnie strzelają, pana to kurwa, nie? Ja normalnie chodzę teraz. Tylko tak nie mogę za szybko, chodzę tak wokół, mogę się kręcić tutaj. Ja w tej chwili chodzę, należą tak jeżdżę, jak wiesz, jak kurwa deska.
Dobra, ale czemu musieli mnie zlutować?
<laughs> Widzisz to? Widzisz to?
Widzę, widzę.
Kurwa, ej no, ktoś mnie niech pomoże mi.
Ale czemu musieli mieć...
Jakbym bot może jak mnie zabije. Wilson do mnie strzela przez mapę. Yo, help. Co to jest ta gra, kurwa?
No, jakoś Activision.
Może mam mało halfa. Wilson do mnie strzela z, wiesz, z prawej, tak jak na screenshocie masz. O, powalili mnie.
A selfa miałeś?
Nie, nie, ja jestem bez niczego.
Nie.